Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z Toca Boca. Ogólnie to jakbyście mieli trochę ściemniony ekran na filmik, to pewnie przez mój tablet, bo jest dosłownie u mnie ciemno, ze względu, że w nocy była burza. Wszystko jest wyłączone. No i po prostu prądu nie ma nawet, więc nie mogę mieć tak podjaśnionego ekranu, bo no, to jest po prostu oczopląsu. Więc jakby macie jakiś ten, to przez mój tablet pewnie. No, więc zapraszam do odcineczka. Jezu, dobra. A wejdę na kolejną imprezkę. I to jest takie ten... Chyba wezmę to. Ale zarąbiście. I ogólnie ja czuję, że ja mówię tak cicho. Mam zatkane uszy. Więc no. Więc będę zaraz głośniej mówić. Co jest? Co? Kurde, no. I chciałam jeszcze powiedzieć, że chciałabym bardzo do 28 sierpnia wbić 450 subów, bo mam wtedy urodziny. I to był zarąbisty prezent dla mnie, więc no. Mam nadzieję, że da radę tak zrobić. Są chyba niecałe 2 tygodnie, tak mi się wydaje. Niecałe 2 tygodnie macie na to, żeby zrobić mi super prezent, więc no. Dobra. Lecimy. Czwarta.
Trzeba wstać. Ale dobra, ja idę zobaczyć, bo chyba Rozalia ostatnio pożyczyła mi taką bluzkę. Ja idę zobaczyć, czy mają w szafie. Rozalia śpi. Ej, ty, nie ma jej. No nie ma jej w... Jezus Maria Lukas. Jezu, Rozalii nie ma w łóżku. Jak to jej nie ma? Nie ma jej. Zakładaj te okulary, jest. Idę na dół sprawdzić. O nie, zapomniałam. O nie, już czwarta Bożego dzisiaj obudzili skapnęli, że mnie nie ma. O Jezu.